Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejna lekcja i ciąg dalszy o naszych świnkach morskich. To jest Pusia, przywitajcie się. A Kajko siedzi w kuwetce. Dzisiaj, tak jak obiecałam, powiem Wam, jak świnki rozróżniają kolory i jak można wykorzystać to w zabawie. A więc tak, świnki rozróżniają cztery kolory. Czerwony, niebieski, żółty i zielony. I aby świnka podchodziła do danej miseczki, trzeba przez parę dni codziennie wykładać jej na wybiegu czy w klatce wszystkie cztery kolory, ale tylko do jednej wkładać jedzenie. Jeżeli nie macie tylu miseczek różnych kolorów, możecie wykorzystać nakrętki po sokach, proszę bardzo, lub klocki. Ja wybiorę dzisiaj sobie kolor żółty. Nasze świnki jeszcze nie były przyzwyczajone do tego, żeby akurat w żółtym kolorze dostawały, także na pewno będą w pierwszy dzień szukały we wszystkich miseczkach, ale porozkładam na wybiegu różne miseczki różnych kolorów. Nasze świnki już tutaj z ciekawości zaglądają. Jak mówiłam, uszykowałam sobie troszkę smakołyków dla nich. Mam tutaj jabłuszka, marchewki, ogórek i wkładam tylko do żółtych pojemniczków. Tak. Coś, co wasze świneczki lubią najbardziej. O, Pusia by chciała dostać z ręki, ale już szuka, zobaczcie, już znalazła, tak, i zajada. Słyszycie, jakie piękne dźwięki wydają? A ja w tym czasie pokażę Wam, jak zrobić kolejną zabawkę. Do zrobienia kolejnej zabawki, o właśnie takiej, będziemy potrzebować rolki od papieru. Wycinamy w rolce dwa otworki. Będzie to taka ala kula smakula. Dwa otworki wycinamy z jednej jeden i z drugiej drugi. Z jednej strony zaginamy.
Tak, żeby nic nie wypadło. Można skleić taśmą papierową. Pamiętamy, żeby taśma była papierowa, żeby nie świnka ewentualnie gdyby zjadła troszeczkę, żeby jej się krzywda nie stała. Wsypujemy smakołyki, zwykłą karmę, taką, którą na co dzień jej dajemy. Najlepiej, żeby ona była jak najbardziej naturalna, bo to najzdrowsze dla naszej świnki. O, i zamykamy. I taką zabaweczkę zostawiamy w klatce. Świnka będzie czuła zapach, będzie na pewno pyszczkiem poruszała i jedzonko będzie wypadać. Widzicie? Nasze świneczki chodzą po wybiegu i szukają. Pamiętajmy o tym, że świnka morska żyje około 10 lat, więc jeżeli zdecydujemy się na zakup świnki, musimy pamiętać o tym, że przez 10 lat będzie naszym przyjacielem. Na dzisiaj to już wszystko. Żegnam Was gorąco. Pozdrawiam i zapraszam na kolejny filmik. Pa, pa!